Moja córka tak się wkręciła w to cukiernictwo i ona jest w ogóle tak dobra w tym, że no, to był jej drugi warsztat z pieczenia tortów i po prostu zachwyciło mnie to na maksa. Zresztą jej to powiedziałam, że to jest niebywałe, że ty robisz rzeczy, których ja nie potrafię. I ona się w tym szkoli. Teraz wyjeżdżamy na urodziny do kolegi i ona do podręcznego bagażu, zamiast tego, co zawsze brała, wzięła łopatki do tortów, jakieś druty do przecinania blatów, rękawy do kremów, także w ogóle moje dziecko zmieniło się w przeciągu paru tygodni w zupełnie inną postać. Laura gotuje to, co lubi. To jest super, że nie muszę wstawać rano i robić jej śniadanie, bo sobie sama zrobi tak, jak chce. Ma pojęcie o zdrowym żywieniu, więc wiem, że na pewno nie weźmie czekolady ani żadnych innych rzeczy. Natomiast trochę samoistnie zostały wrzucone w to gotowanie, ponieważ mamy program patenciary, gdzie one gotują razem ze mną na patencie, więc młodsza nie przejawia zainteresowania do gotowania, ale starsza idzie świetnie i w ogóle nigdy nie zachęcałam jej, by szła w moje ślady, bo ona doskonale wie, co będzie sama robić w życiu, ma już swoje plany, ma już... Więc ja tylko muszę wspierać, żeby nigdy nie zrezygnowała z marzeń i żeby podążała za tymi marzeniami. Taka jest moja rola.